Mój dziadek Bronisław Hager już jako dziecko ze swoimi rodzicami przyjechał na Śląsk. Najpierw do Pszczyny, a potem w 1903 roku do Zaborza, a później Zaborze zostało rok później przyłączone do Zabrza. Jako jedyny ze swojego rodzeństwa zdobył wyższe wykształcenie i tak jak jego ojciec został lekarzem. Studiował na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie. Tam uzyskał dyplom w 1914 roku przed wybuchem wojny I światowej. I w czasie I wojny światowej został wezwany, zmobilizowany jako lekarz do wojska austriackiego. I nawet we wspomnieniach jego czytałam, że mówił, że wypowiadał się na ten temat, że nigdy nie strzelał nie próbował zabijać nawet wrogów. Nawet mimo, że to, bo był zmobilizowany jako lekarz, ale w wojsku i trwała wojna, i trwało no, działania wojenne, czyli ludzie strzelali do siebie, wiadomo sobie. I nawet jeśli on uważał, że skoro on jest lekarzem, to on ma ratować życie ludzkie, a nie zabijać nawet najgorszych wrogów, nawet nieprzyjaciół, nawet zdrajców, czy nawet tam innych narodowości, którzy gnębili Polaków z różnych powodów. Więc nawet jak go tam zmuszałem dowództwa, żeby strzelał gdzieś tam do kogoś, no to on mówił, że strzelał w powietrze specjalnie, żeby nie trafić tego przeciwnika. Więc takie już miał humanitarne poglądy, właściwie wpojone chyba, tak sądzę, przez rodziców. No i tego, no i przez to, że był lekarzem i czuł się lekarzem z powołania, a nie takim tylko, że studia skończył i na tym się kończyło. I pod koniec I wojny światowej został aresztowany przez Ukraińców, był w niewoli ukraińskiej, ale szybko, jakoś krótko to trwało, bo szybko Hallerczycy wkroczyli tam koło Tarnopola, zdaje się, był w tej niewoli, wkroczyli do Tarnopola, no więc on uzyskał wolność i wrócił z powrotem na Śląsk, tutaj do Zabrza, gdzie jego rodzice mieszkali, to znaczy gdzie jego matka mieszkała, bo ojciec już nie żył w tym czasie.
I jako lekarz udzielał się tutaj, no, przyjmował pacjentów różnych, najczęściej biednych. A jak przychodził, nie miał nigdy prywatnej praktyki, jak przychodził do kogoś z pacjentów i widział, że tego człowieka nie stać na to, żeby wykupić lekarstwa, które on mu zapisze, to sam z własnej kieszeni kupował te lekarstwa i udawał, że one są za darmo, żeby ten pacjent mógł rzeczywiście zażyć te lekarstwa i wyzdrowieć, bo jakby on mu tylko zapisał te lekarstwa, to ten bezrobotni najczęściej to byli ludzie, by nie wykupili tych leków, bo nie mieli pieniędzy na to. Także jego działalność no, lekarska polegała też, łączyła się z działalnością charytatywną też w jakimś stopniu. Poza tym dziadek, jak tylko ktoś cokolwiek miał związek jakiś z budzeniem świadomości Ślązaków, to zaraz go popierał. Był podobno taki student, który pisał jakieś wierszyki śląskie po śląsku. Ale oczywiście nie stać go było na to, żeby mu ktoś wydrukował w jakiejś gazecie te wiersze. No więc dziadek mu zafundował <laughs> wydanie tych jego wierszy, żeby tu się rozpowszechniała właśnie literatura polska. Przyjechał do Zabrza pod koniec 18 roku, także krótko przed powstaniami śląskimi. Tu organizował tajne kursy sanitarne przed pierwszym powstaniem śląskim, dla pielęgniarek i dla ludzi, którzy mogli mieć jakiś związek z pomocą to powstańców. Cały czas był na liście zagrożonych, cały czas był na liście niemieckiej policji jako osoba niebezpieczna dla Niemców w razie wybuchu jakichś tam strajków czy wojny, to także wtedy by otrzymał nakaz aresztowania, jakby taka sytuacja zaistniała.